Przejażdżka saniami zaprzężonymi w konie, jak setki lat temu, stanowi niebywałą atrakcję. Takiego efektywnego zakończenia pobytu na Mazurach nie spodziewała się rodzina Pasieków z Warszawy. Po raz pierwszy uczestniczyli w kuligu.
Super ludzie i, i bardzo ładne trasy, bardzo ładna okolica. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Wracamy z uśmiechami.
Teraz Mazury na zimę będą polecać znajomym ze stolicy.
Uda się na pewno polecić kilku znajomym z tego względu, że też mają dzieci i starają się spędzać czas aktywnie, więc jest to miejsce godne polecenia na pewno.
Żeby tylko goście nie byli zawiedzeni, bo nie co roku są takie zimy jak tegoroczna. Bywało, że śnieg nazywany był towarem deficytowym.
Cztery lata temu była, no nie, nie pamiętam dokładnie ile, ale z dwa, trzy tygodnie jeździliśmy saniami. No to a od tamtej pory w ubiegłym roku udało nam się tydzień jeździć. Mam nadzieję, że to będzie pierwsza zima, którą skończymy bez długów.
Ale nie ma się co martwić na zapas. Z kuligów korzysta więc kto ma ochotę, chętnych nie brakuje. Sanie są ciągnięte przez konie wierzchowe, niepociągowe, ale silne. Zanim koń trafi do zaprzęgu, trzeba sprawdzić, czy się nadaje, czy nie jest narowisty. Te u Krzysztofa Szmidta to spokojne zwierzęta, które znają już trasę kuligu. A uczestnicy mają swoje ulubione odcinki. Każde sanie muszą mieć swego woźnicę, ci dbają o bezpieczeństwo gości, ale liczy się przede wszystkim dobra zabawa.
Jeżeli ludzie się świetnie bawią, to, to sama przyjemność jest <laughs> taka sanna.
To też dobry sposób na zimową wyprawę do lasu.